Cześć, z tej strony Adaś, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest 21 odcinek tego naplucia w twarz każdemu szanującemu się fanowi Indiana Jonesa, jakim jest LEGO Indiana Jones 2. Przygoda trwa. Znane również pod nazwą LEGO Indiana Jones 2 The Adventure Continues. Ja nie mam słów na to, co się wydarzyło w poprzednim odcinku. Ja poczułem się jakoś osobiście dotknięty. Ja poczułem się, nie chcę używać tutaj zbyt ciężkich słów, ale nie robi się tak. To nawet nie jest jedna z najsłabszych gier LEGO, to jest jedna z najsłabszych gier, jakie w życiu grałem i każdy kolejny odcinek mnie powoli zaczyna w tym uświadamiać. Zobaczymy, jak twórcy poradzili sobie z kryształową czaszką. I tutaj już się kończy totalnie moja znajomość fabuły. W sensie, no film widziałem dawno temu, ale w grę nie grałem. Chyba nie. W Przebudzeniu Mocy też była taka sytuacja, że nie wiedziałem, co będzie dalej. W LEGO Star Wars 3 też była taka sytuacja, więc rzekłbym nawet, że częściej jest taka sytuacja, niż takiej sytuacji nie ma. Ach. Zaczynamy nowy segment fabularny. Okej. Co my tu mamy? Mamy tutaj jakieś pocztówki. Jakieś nie wiadomo co. Ciekawe, jak wygląda ten hub. I ciekawe, co my tu mamy rozwalać, bo chciałbym wiedzieć jak najszybciej. Serio, chciałbym wiedzieć jak najszybciej. Porozwalajmy w takim razie wszystko, co jest do rozwalenia i... Wiecie co, ja dalej nie mogę przeżyć tego ostatniego poziomu. Aha, czyli uwolniłem ptaszka, ale nic mi to nie daje. O, ale roślinka przynajmniej. I już mamy jakiś konkret. To już coś jest. A, tutaj mamy iść, tak? To dziękuję na razie. Tutaj też nawigacja jest po prostu wybitna. O, to jest taki charakter... O, właśnie, tak. Te skorpiony były takie... Ten skorpion był taki charakterystyczny, to się domyśliłem, że to o niego chodzi. Szkoda, że z tym ptaszkiem nic nie ma, bo to już by było coś. No ale dobra. Chodźmy w takim razie jeszcze tutaj i rozwalmy Rozwalmy to. W ogóle tutaj bardzo dużo rzeczy do rozwalenia jest. O, tutaj zobaczmy. Coś jest? Nie ma. Ale mogę rozwalić te kwiatki. To mogę rozwalić? Nie. A szkoda, bo jest przejście tam. W sumie to by się przydało, jakbym mógł to rozwalić. Jest skorpion. No widzę, że jeszcze mi nie będzie dane. W każdym razie. O, i takie skrzynie możemy też rozwalać. Czyli już mamy wszystkie trzy typy znajdziek znalezione. No okej. Ech. A to co? Możemy na to najechać i coś nam się stanie. Ale nie wiem co. I szczerze mnie to nie obchodzi. Myślę, że możemy iść do tej celi. Bo to chyba jest cela, z tego co pamiętam. Ruszamy. Szukają Oxleya, to wam przypomnę. I to jest cela, w której siedział. Ale czemu on tam siedział? Nie pamiętam, tu będziemy walczyć z jakimiś... A, bo to jest szpital dla obłąkanych. Okej. Taki creepy poziom. Tak w filmie też nie było. To jest jakiś wymysł twórców. Dodam, że średnio udany. Dobra, pokręcili mi się trochę. Ojeju. Jakie to jest straszne wszystko. Jest bardzo wiele rzeczy w tej grze, które mnie po prostu przerażają. Że ja po prostu nie mogę w nie uwierzyć. Dobra. Ja już się załamałem. Jak będę kończył tę serię, to ja będę wrakiem człowieka. Jeszcze skończyłem Ghost of Tsushima. Już jest nagrane ostatni odcinek i ja już nie mam żadnego punktu, żadnej odskoczni już nie mam. Straszne. Dobra. I teraz Mutt niech tutaj sobie przejdzie.
Scena jak z Uncharted. No nie, naprawdę jeszcze się skraszuje. Dobrze. Zawał. Prawie miałem. Bardzo mało kasy zdobywamy i bardzo dużo jej tu potrzeba. Nie wiem, czy zauważyliście. Ten zabrał. Widzicie? Dlatego trzeba ich tak zrobić. Sprytnie, nie? Matko, już się zastanawiam, bo jeszcze nie... Ja to nagrywam świeżo po zakończeniu poprzedniego odcinka i zastanawiam się, jaki ja w ogóle dam opis w poprzednim odcinku, ale coś polecę grubo. Ale creepy głowy odwracające się tych pacjentów, powiedzmy. Albo wychowanków tego ośrodka. Ciężko w ogóle powiedzieć, jak ich nazwać. Okej, i chyba jesteśmy w miejscu, w którym już zakończymy rozgrywkę. Już chyba dotarliśmy do celu. Ha, i to się podnosi, jak na to staniemy. Okej, czyli potrzebujemy tutaj kooperacji. I gdzieś jest fioletowa moneta na pewno, bo o, a, proszę. Jak wywołałem. Okej. O, Mutt wyskoczył nam kolejny drążek. Okej, i budujemy część tego... Część mapki na podłodze, no pamiętam. Już pamiętam. Dobra, jest prawdziwy poszukiwacz. To teraz niech Mutt się powspina. A nie, bo tu widzę, że Indiana będzie potrzebny. Dobra, to niech Mutt się powspina. W sensie niech Indiana się powspina. I pchamy, aha. I to możemy zbudować, to jest raz, a dwa. Kurde. Jeszcze tu. To właściwie nie był potrzebny. Mutt. W sensie nie był potrzebny Indy w takim razie. To mnie ta wajcha mnie zmyliła dla bicza.
Dobra. I jeszcze jedno. Jaki śmiech był creepy. Okej. Skończone. Wow, szybko poszło na szczęście. Nie męczyliśmy się długo z tym poziomem. Krócej niż z poprzednim na pewno. Ne. Śmieszne włoski mu zrobili. Aha, i teraz trzeba będzie... I teraz w otwartym świecie nas będą gonić ci. Okej. To by było na tyle, słuchajcie. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Mnie na pewno... Dla mnie był miłą odskocznią po poprzednich wariactwach. On nie był akurat taki zły i tak absurdalny. Rzekłbym nawet, że jest jednym z tych lepszych poziomów dotychczas. Jeśli wam się podobał, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę, subskrypcją, a ja uciekam i robię sobie chwilową przerwę od tej gry. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.